Jak nastrój przed dzisiejszym biegiem?
No jak zwykle trochę stresiku jest, no ale wiadomo, trochę musi być, wtedy adrenalinka jest, jest dużo dzisiaj zawodników, jest z kim powalczyć, więc dajemy się wszystko i lecimy do przodu.
A u pani?
Są emocje, jest adrenalina, byle do mety.
Uwielbiam biegać w Kostrzynie. Ogólnie z synem biegamy dużo, uczestniczymy tutaj w zawodach różnych biegowych, które tutaj się odbywają lokalnie. No i Kostrzyn też jest naszą taką ulubioną destynacją z tego względu, że tu można bić rekordy. Trasa jest przyjemna, no i moim zdaniem łatwa.
Czy 10 km to dużo, czy mało?
Dla mnie to już nie jest dużo. Dla mnie to jest 10 kilometrów, ponieważ ja dużo biegam, właśnie te dziesiątki, również też piątki, więc dla mnie 10 kilometrów jest takim przyjemnym dystansem, ale wiadomo, ktoś, kto zaczyna biegać, to wtedy może oczywiście powiedzieć, że to jest dużo.
39. edycja, także za rok 40. jubileusz. Mamy rekord. Jeżeli wszyscy zawodnicy przyjadą, to na listach startowych mamy na tą chwilę 290 biegaczy. No to jest naprawdę, naprawdę dużo. W ubiegłym roku było 240, także jest to, idziemy, mówiąc tak, przysłowiowo po sportowemu na rekord. Tak samo w zakładach pracy mamy rekordową ilość, 7 zakładów pracy. Pogoda nam dzisiaj dopisuje, więc miejmy nadzieję, że wszyscy dzisiaj będą zadowoleni. Więc ten bieg, no, ogrom, ogrom pracy przy takiej ilości, nie spodziewaliśmy się takiej ilości zawodników, ale mam nadzieję, że damy radę dziś. Sama 39. edycja to jest jeden z najstarszych biegów w ogóle na ziemi lubuskiej. Wpisała się już na stałe w kalendarz Kostrzyna, biegów lubuskich, więc jest to impreza, która będzie, miejmy nadzieję, kontynuowana przez aż następne kolejne lata, ile damy my radę. Cieszy się, jak widać, coraz większą popularnością. W przyszłym roku zamierzamy zwiększyć limit nawet do 400 osób, żeby już troszeczkę organizacyjnie bardziej podołać temu wszystkiemu. Jeżeli chodzi o nagrody w Kostrzynie nad Odrą, to powiem tak, jesteśmy dosyć takim wyjątkowym miejscem, bo u nas zarówno w kategoriach indywidualnych, w każdej kategorii wiekowej mamy nagrody pieniężne. Zakłady pracy, no wiadomo, puchary, medale. Dla każdy zawodnik dostaje medal pamiątkowy, pierwsze trójki, także jeszcze dodatkowo medale pamiątkowe, ale praktycznie w każdej kategorii wiekowej, a ich mamy od 16 lat aż do 80 plus u mężczyzn, plus jeszcze dodatkowo kategorię mieszkańców Kostrzyna, gdzie wszędzie mówiąc tak, może tak brzydko to nazwijmy, wszędzie płacimy.
Było ok, troszeczkę jak zwykle co roku słoneczko nam przeszkadza. Trasa, myślę, płaska, sympatyczna, bardzo dużo kibiców na trasie, co nas też zawsze biegaczy bardzo cieszy. Punkty z wodą prawidłowo rozstawione, także myślę, że nikt tutaj nie będzie miał na co narzekać w tym roku. Może najtrudniejszy moment jest tutaj wzdłuż byłej Podravki, dlatego że tam po prostu jest najmniej kibiców. Jest to długa prosta i najczęściej wieje tam wiatr prosto w twarz.
Dumne, dumne chyba córeczki, dumny tata, a numer 100.